Witam, z tej strony Szwajcar. Mamy dzisiaj 10 lipiec i bardzo ciekawą sytuację. Na złocie dzisiaj zagrałem longa rano i z ATR-u wszedł take profit. Jak zagrałem tego longa? Pokrótce tu wyjaśnię. Przybliżymy sobie wykres. Wykres przybliżymy do interwału M15. Mamy tu wykres złota. I tutaj zagrałem longa, czyli pozycja long. Jak z ATR-u, czyli metodą ATR, można było zagrać tego longa. Bierzemy wczorajszy dzień, czyli wtorek. Cały zakres dzienny, jaki był na sesji wtorkowej, czyli ten ruch wzrostowy w górę. Odmierzamy go od dzisiejszego dołka i mamy poziom, czyli nasz take profit dla tej pozycji long. I w ten sposób zagrywamy z ATR-u. Po prostu ATR wyznacza nam potencjalny take profit, gdzie cena po przebyciu tej wielkości po prostu już wytraci siłę i nie będzie taka mocna, może zawrócić i lepiej ewakuować się z pozycji kierunkowych. Jak można było zagrywać, jak zagrywa się z metody ATR, jak na przykład wczoraj można było zagrać także pozycję long i wyznaczyć potencjalne take profity tutaj, to więcej na PGT, czyli Platformie Edukacyjnej Grupy Traderów. Przechodzimy teraz dalej. Mamy teraz wykres AUDUSD. Tutaj rysujemy piramidę. Budujemy tą piramidę. Zakładam, że właśnie tutaj od pierwszej pozycji long cena wzrośnie ponad te szczyty tutaj. Łącznie te wszystkie pozycje dadzą mi ponad 1000 pipsów zysku. Czyli pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta i tak dalej, aż do 15, 16 pozycji. One wszystkie, jeśli piramida nie zawali się, to one wszystkie tu będą miały poziom średnio ważonego stop lossa.
I od tego średniej ceny mamy 70 pipsów, czyli 70 razy 15 pozycji to daje 1050 pipsów łącznego zysku tutaj nad tymi szczytami. W ten sposób tutaj zagrywam piramidą. Piramida aktualnie jest otwarta na 5 pozycjach. Mamy tutaj aktualny poziom ceny i mało co brakowało, a już nie byłoby piramidy. Tutaj mamy wykres M5 na AUDUSD, czyli ten long był wczoraj otwarty. Dzisiaj druga pozycja, trzecia, czwarta i piąta. Mamy duże zejście. Tu jest średnio ważone break-even dla wszystkich pozycji. Tutaj już są poziomy gridu strat. Także tu nie można już trzymać tych pozycji. Jeśli cena dotknęłaby do tego tutaj mojego poziomu break-even, to zamknąłbym wszystkie pozycje, otworzył znowu jednego longa i dalej otwierałbym pozycję buy stopami. Nigdy nie trzymałbym tutaj poniżej. Tutaj poniżej to trzymają akumulanci w strefie i inne dżemowe osobniki. Także my tutaj tylko piramidujemy zyski. W ogóle nas nie obchodzą straty. Nie chcemy tych strat. Cel jest jeden. Ma być 1000 pipsów minimum albo 0 na break-even. Tutaj w szczycie było około, w maksie już było plus 100 pipsów. Na ruchu od pierwszej pozycji tutaj do maksa było 36 pips ruchu. Czyli już widzicie, jaka jest siła metody. Że tutaj do maksa jest 36 pips, a już na 5 pozycjach tu mieliśmy 100 pips zysku. A ile ryzykowaliśmy? 0. Break-even był na 0. Żadnego gridu strat. Ja po prostu nie uczę akumulacji i gridu unikam, bo sam jestem traderem, a nie żadnym marketingowcem czy innym influencerem forexowym czy brokerskim. Ryzyko jest 0, a już tutaj mamy plus 100 pipsów na pozycjach. Piramida dalej trwa, buduje się. Poziom tutaj niezaliczony tego break-even. Przypominam, że tu nie byłoby pozycji już, jeśli cena by przekroczyła. Budowalibyśmy pozycję od początku do piramidy. Nie żadne gridy, akumulacja.
I jeszcze powiem, dlaczego tutaj robię piramidę na AUDUSD. Tu mamy sesję wtorkową. Dzisiaj jest środa. Tu mamy poniedziałek i piątek. W piątek zauważyłem, że mamy spadki. Spadek o około 70 pipsów. Największa korekta około 10 pips. Czyli bardzo dobre warunki do piramidowania, bo stosunek korekta swing to około 15%. Poniżej 20% już możemy piramidować. Tutaj mamy drugie zejście. Nawet o około 90 pips. Bo tutaj mamy poziom 6990, a tu w dole mamy 06910, czyli spadek o 80 pipsów. Przy największych korektach około 10 pips. Nawet nie przekraczają. Czyli dwa ruchy pod rząd, bardzo trendowe, które da się spiramidować. Także zaczynamy zagrywać piramidowaniem na kolejny ruch, który także można spiramidować. Rynek po prostu wchodzi w okres, gdzie są trendy przy małych korektach. Nawet tutaj to widzimy i tutaj także. Wszystkie zasady, jakimi tu kieruję się w piramidowaniu, a nawet całe konto, gdzie piramidujemy zyski, jest dostępne na grupie, będzie dostępne na grupie PGT, czyli Platformie Edukacyjnej Grupy Traderów. Jeśli chcecie je zasubskrybować, to napiszcie do mnie lub wejdźcie na grupę traderów. I jeszcze słowo na temat AUDUSD od użytkownika Scarab, ponieważ widzę, że wstawił dzisiaj rano prognozę na temat pary walutowej AUDUSD i myśli o wzrostach na tej parze.
Witam. ScarabTrade, metoda korelacji. W dzisiejszym wideo opowiem o przeprowadzonej przeze mnie analizie na parze walutowej dolar australijski do dolara amerykańskiego. Dzisiaj ciekawa sytuacja. Para walutowa fajnie nam zareagowała na korelację z miedzią oraz srebrem.
Jak można zauważyć na załączonych wykresach, mieliśmy jeszcze po dosyć niskim kursie dolara australijskiego w porównaniu do miedzi, która już ruszyła z kopyta do góry, a podobnie to również wyglądało na innym surowcu, jakim jest srebro. Teraz surowce również kontynuują wzrosty, co dobrze wróży dalej, by trzymać pozycję na dolarze australijskim. Na chwilę obecną u mnie już ta pozycja jest blisko 40 pipsów na plusie, także dobry początek. Tutaj zaraz przejdziemy do, o, jest moja pozycja, którą zawierałem po kursie 69,20. Również ciekawa sytuacja dzisiaj na rynku ropy. Tutaj skorelowana z nią walutą korona norweska, dolar do korony norweskiej spadł w reakcji na wzrosty cen ropy. Ropa już nam rośnie od dłuższego czasu. W zasadzie mamy wzrost już od 5 lipca. Dzisiaj też również po południu fajnie to zaczęło pracować dalej w górę. No i tutaj ciekawie to wyglądało do korony norweskiej, która dopiero teraz ostatnio spadła. Także był fajny tutaj ciekawy ruch do wzięcia. Dobrze, teraz trzymamy dalej jeszcze część pozycji i liczymy na dalsze profity.